Siemanko!
Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy dla Was dziesięć zakazanych produktów.
Spożywczych.
Pamiętajcie jednak, że jest to tylko i wyłącznie nasze zdanie i nasza opinia na temat, na temat tych spożywczych produktów.
Uważamy, że są zakazane, ponieważ są niezdrowe.
I nie mają żadnych praktycznie wartości odżywczych.
Odżywczych, czyli puste kalorie.
Dokładnie. Jeśli filmik Wam się spodoba, to oczywiście kciuki w górę, subskrypcja kanału i wpadajcie na naszego Instagrama koniecznie.
Tak, wpadajcie, bo tam mamy fajne rzeczy na tym Instagramie, także zaglądajcie. No dobra, zaczynamy.
Zaczynamy. Pierwszym naszym zdaniem zakazanym produktem spożywczym są płatki kukurydziane. Najczęściej właśnie stosuje się je na mleku, na śniadanie, ale to jest złe, bo one mają strasznie dużo.
Mleko i,
I jeszcze to, to jest bardzo, bardzo wysoki indeks glikemiczny, bardzo dużo cukru i dodatkowo jeszcze te płatki kukurydziane mają dużo sody, więc
i jeszcze kukurydza jest jednym z najbardziej przetworzonych produktów. Dwójeczka to takie gotowe desery, serki, jogurty owocowe, takie lo- w lodówce, co można znaleźć, jakieś z bitą śmietaną, karmelowe, z galaretką.
tak, z, z galaretką jeszcze, trzywarstwowe, wszystko tam pięknie, tak.
E... Tak, wszystko ładnie wygląda, super smakuje, ale no to, co tam jest w środku, to jest jakaś masakra po prostu.
Tak. Dodatkowo te wszystkie czy jogurty, deserki,
Te deserki, takie sereczki, które dzieci jedzą, też właśnie.
no słabo, mają strasznie dużo też cukru, chemii, no, masakra.
Jakieś sy- syropy glukozowo-fruktozowe są dolewane do smaku, tam nie ma tych owoców tak naprawdę prawie wcale.
Tak. A dobrym sposobem jest kupienie sobie jogurtu, na przykład mrożone, tak, jogurtu naturalnego, wrzucić sobie ulubione owoce, zamieszać do tego jogurtu i po prostu jest trójeczka, czyli wszystkie pomysły na gotowe jakby przyprawy, te wszystkie kostki rosołowe, wegety i tak dalej.
Naturalnego. Dodać miodu. Proste. Zazwyczaj mają strasznie dużo soli i strasznie dużo cukru, żeby bardzo podkręcić smak.
Wzmacniaczy właśnie smaku, żeby to było intensywne, żeby to było dobre, smaczne. Z tym, że lepiej według nas użyć takich naturalnych przypraw.
Przypraw i je sobie zmieszać.
No pewnie oregano, bazylia, pieprz cytrynowy, tymianek, no dokładnie.
Czosnek niedźwiedzi, kurkuma, dużo, wszystko. I czwóreczka od razu to y, takie gotowe w proszku sosy do obiadów.
Strasznie.
Takie, że trzeba dolać wody albo czasami jakiegoś oleju.
I sos winegret gotowy!
I macie taki sosik, wszystko wygląda pięknie, smakuje super, ale och, masakra ze składem.
No, tragedia. Piąteczka, czyli pasztety. Pasztety w tych takich opakowaniach, takie zamykane.
Wszystkie. I wegetariańskie, i te niewegetariańskie.
Dokładnie. No to jest masakra.
Ale te z mięsem to po prostu są takie zmielone zwierzątka z, w całości.
No i tam jest po prostu wszystko w tych pasztetach.
Nie, są jakieś tam, które mają sto procent mięsa i może da się znaleźć jakiś fajny pasztet, ale większość, zajrzyjcie sobie na skład.
No, tak, albo pasztet, potem patrzysz na skład, a tam jest osiemnaście procent mięsa.
No. To szósteczka, y, dużo osób rezygnuje z mięsa i przechodzi na takie produkty sojowe.
Parówki sojowe, szynki sojowe.
Parówki sojowe, wszystkie jakieś takie przetwory. Wszystko wygląda fajnie, przypomina mięso i jest zrobione z tej soi.
Ale niestety.
Ale po pierwsze takie pseudomięsne produkty mają niesamowicie dziwny skład, a po drugie sama soja w sobie jest bardzo wysoko przetworzonym tak. produktem.
E, siódemeczka, czyli biała czekolada. Biała czekolada ma w sobie praktycznie sam cukier i mleko. Naprawdę już lepiej wybrać gorzką czekoladę, bądź już, no niech będzie ta mleczna, ale z białej to bym już zrezygnowała.
Tak. Ósemeczka, soki owocowe, napoje owocowe i tak dalej. Soki jak soki, tymi sokami one często nie są. Napoje to już w ogóle, nektary tak samo, syropy glukozowo-fruktozowe mają.
Tak.
Z tych owoców to tam jest niewiele, a jeszcze te napoje gazowane to już w ogóle jest sam cukier
Poza tym one, tak, poza tym one są pasteryzowane, więc żadnych witamin tam praktycznie nie mają.
też.
Dziewiątka, czyli zupki chińskie.
I wszystkie te zupki takie pakowane z tym makaronikiem takim w środku.
Tak. Wsypujesz proszek do kubeczka, zalewasz wodą, brrr, mieszasz, no i no pycha.
I masz pyszny obiad! <laughs>
I dziesiąteczka.
To y, ciasteczka, herbatniki kruche,
Tak, wszystkie kruche te ciasteczka, wydaje nam się, że one są takie kruche i takie w ogóle takie bez tłuszczu.
które tak uwielbiamy. A jedno ciasteczko nie zaszkodzi.
No nie.
<laughs>
Jeśli będzie tam olej palmowy albo utwardzony olej palmowy, no to to jest po prostu zło. Wystrzegajcie się tego oleju palmowego, bo to jest tłuszcz trans bardzo szkodliwy dla nas.
No i to już koniec.
To już koniec, to by było na tyle. Jeśli Wam się podobało, to pom, pom, pom.
Pą, pą, pą.
I subskrypcja, podajcie na Insta i się żegnamy.
Tak. Pa, pa.